Szanowni Państwo, Panie i Panowie Radni, sprawozdanie merytoryczne z działalności Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu za rok 2022. Jak pamiętacie Państwo, podjęliśmy taką uchwałę, która ustanowiona z dniem 8 sierpnia 2019 roku powołała i umożliwiła nam powołanie Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu, została zarejestrowana w KRS-ie. No i fundacja, można powiedzieć, działa już kilka lat. Natrafialiśmy na różne problemy oczywiście, też zmiany prezesów. Niektóre osoby musiały nas opuścić, niektóre osoby zmieniły miejsca pracy. Dzisiaj mogę powiedzieć, że przy tym kapitale ludzkim, który jest, czyli członków Rady Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu, z przewodniczącym panem Romanem Pawłowskim, z członkiem Rady Katarzyną Madej, Renatą Kłodowską-Burczyk, z Łukaszem Łagożnym, z Sebastianem Jajko, tworzy się fajna grupa ludzi, która rozwija tą fundację. Prezesem jest pan Zbigniew Paszta zarządu, który, tutaj już uspokajam, zarząd fundacji działa na zasadzie wolontariatu, zaangażowania własnego i tego, jakie środki udaje nam się pozyskiwać na sanocki sport. Podstawowym dokumentem określającym zakres i cele działalności Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu jest oczywiście jej statut. Zadania Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu zadaniem jest wspieranie, promowanie oraz rozwój sportu i kultury dla każdej grupy wiekowej. Fundacja jest otwarta dla wszystkich chętnych, których faktycznie bliskim jest sport w sposób rzeczywisty, a nie deklaratywny. Ta rzeczywistość przejawia się w działaniu, które nie ogranicza się do wsparcia finansowego klubów sportowych. Darczyńcy i sponsorzy mają prawo do określenia, dla kogo przeznaczają wsparcie finansowe czy rzeczowe, a obowiązkiem fundacji jest spełnienie tych wymogów, pozyskiwania sponsorów, darczyńców, opracowywanie programów, imprez wraz z całym skomplikowanym procesem należytego udokumentowania, rozliczania i wykonywania zadań. Sanocka Fundacja Rozwoju Sportu w 2022 roku kontynuowała współpracę z firmą Mlekowita oraz nawiązała współpracę z firmą Pas Polska i Bricomarché. Środki finansowe, jakie udało się pozyskać, szanowni państwo, przez Sanocką Fundację w tym okresie to 67 500 zł i zostały oczywiście przeznaczone na działalność klubów i stowarzyszeń sportowych, sanockich sportowców i organizację różnych imprez sportowych w Sanoku. W roku 2022 Sanocka Fundacja Rozwoju Sportu wsparła finansowo Piotra Michalskiego kwotą 6 tysięcy złotych. Chciałbym tutaj też nawiązać do często pojawiających się w mediach, social mediach nieprawdziwych informacji, które dotyczą tego, że Piotr Michalski nas opuścił ze względu na to, że miasto nie zabezpieczyło środków na jego utrzymanie tutaj.
Mówię to, szanowni Państwo, z tego miejsca, z sali herbowej, żeby te osoby, które piszą o takich, można powiedzieć, farmazonach, nieprzemyślanych wydarzeniach, zdawali sobie sprawę z tego, że kłamią i mówią, że miasto nie robiło nic. Miasto w tej kadencji zaoferowało największe środki w historii, jakie mogło przeznaczyć na stypendia właśnie dla tego naszego olimpijczyka oraz środki od dodatkowych sponsorów. To Piotr oficjalnie, z którym rozmawiałem kilkukrotnie, podjął taką decyzję, aby mógł się rozwijać, ponieważ Piotr tak naprawdę w Sanoku nie przebywał. Był reprezentantem naszego klubu, ale podmioty, które chciały w dużo większej formie zainwestować w niego, chciały go mieć u siebie, w swoim klubie. Są to podmioty oczywiście związków, które współpracują ze związkami łyżwiarstwa szybkiego i dlatego te środki też nie były wystarczające. Mogliśmy finansować Piotra Michalskiego, ale w tym czasie na przykład 10 pozostałych klubów nie miałoby żadnych funduszy. No nie tędy droga. Ważenie spraw i ważenie promocji miasta wiadomo, że jest ważne w obszarze również sportu, ale też w obszarze osób, którym pomagamy. Dlatego też chciałbym poinformować, że takie działania Sanocka Fundacja również podejmowała i wspierała naszego olimpijczyka. Komunalni Sanok, Mistrzostwa Sanoka w lekkiej atletyce otrzymali 2000 zł. Rajd Velosan organizowany przez Łączy Nas Sanok otrzymał 2000 zł. Towarzystwo Sportowe Sanoczanka na cele statutowe, działanie i tak dalej, realizacja swoich celów związanych również z treningami, wyjazdami 10 tysięcy złotych. Sanok Biega, piąty bieg górski Sanok 5,5 tysiąca złotych. Fundacja Sport dla Wszystkich 1450 złotych. Stowarzyszenie Kibiców Sanockiego Hokeja 2500. UKS Mosir Sanok Puchar Polski w short tracku 2000 zł. Akademia Piłkarska na cele statutowe otrzymała 4200. Klub Sportowy Kobalstal Sanok na międzynarodowy turniej dzieciaków U10 4500 zł. Sanocka Liga Unii Hokeja, współorganizacja, którą zajęła się również Sanocka Fundacja Rozwoju Sportu 3000 zł i organizacja turniejów piłkarskich 3350 zł. W 2022 roku Sanocka Fundacja Rozwoju Sportu złożyła również trzy projekty, trzy wnioski, które chcieliśmy, aby uzyskały dofinansowanie. Te projekty również były, można powiedzieć, tworzone na zasadzie wolontariatu, nikt nie otrzymywał wynagrodzeń za te projekty. No niestety jeszcze ta nasza historia nie jest zbyt bogata, żebyśmy zostali oceniani dosyć mocno w ministerstwach i nie udało się te kwoty dofinansowania Z powyższych projektów pozyskać na rzecz fundacji. Dzisiaj mogę śmiało potwierdzić, że osoby zaangażowane z fundacją realizują i pomagają nam w różnych obszarach współpracy i organizacji imprez sportowych. Często jest to na zasadzie wolontariatu. Chciałbym podziękować również w tym momencie pracownikom MOSiR-u, ponieważ siedziba Sanockiej Fundacji Rozwoju Sportu mieści się właśnie na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, dokładnie na stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym Wierchy. Myślę, że pan dyrektor też ma pełną kontrolę nad tym, jakie działania, jakie wydarzenia są realizowane przez Sanocką Fundację Rozwoju Sportu, a ta współpraca jest na dobrym i sprzyjającym nam wszystkim poziomie. To tak pokrótce, szanowni państwo, oczywiście można by było więcej, ale też można by było więcej pewnie, jeżeli byśmy mieli dużo więcej osób zaangażowanych. Dużo jest prezesów i działających na terenie miasta, którzy organizują i realizują swoje cele statutowe na zasadzie swoich klubów, zajmują się swoimi dziedzinami sportowymi. Fundacja stara się pozyskiwać środki, ale też te środki od razu i najczęściej są wskazywane przez podmioty, które nas sponsorują na dyscypliny sportowe, które tutaj dzisiaj wymienimy i które otrzymały dofinansowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie sprawozdania. Czy są jakieś pytania? Pan radny Miklicz, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie do pana prezesa, który jest obecny na sali, ponieważ tutaj pan burmistrz wspomniał o tym, że część środków jest jakby znaczonych, czyli dla jakichś danych organizacji.
Musi mieć jakąś umowę taką, która umożliwia pozyskanie dodatkowych dochodów i każdy klub mógłby to zrobić, a fundacja działa na rzecz wszystkich klubów. To jest tak jakby przekazanie tych środków, które są dedykowane dla poszczególnych dyscyplin sportowych. Tutaj jeśli chodzi o członków zarządu Sanockiej Fundacji, to nie jest tak, że pan prezes tylko sam podejmuje decyzję. Są jeszcze dwie inne osoby, pani Paulina Pancerz i Ryszard Stojowski, którzy są członkami i oni również z panem prezesem podpisują się pod takimi wnioskami. Kluby faktycznie, które chcą współpracować z Sanocką Fundacją i chcą z tymi i stowarzyszenia działające na terenie miasta Sanoka, ale muszą być to tylko i wyłącznie zgodnie z statutem wszystkie takie imprezy, które mają rangę sportową realizowane, mogą wnioskować o kwotę, ale na tą kwotę, nie wiem, czy pan prezes zdążył odpowiedzieć, muszą też wyrazić, że jeżeli ją przekazać, muszą wyrazić też sponsorzy, którzy dedykują te środki do Sanockiej Fundacji. To nie jest tak, że stowarzyszenie napisało sobie do fundacji i fundacja, proszę nam dać 4000, fundacja nie, damy wam tylko 2. Bo jeszcze w fundacji, jeśli chodzi o członków zarządu Sanockiej Fundacji, muszą zgłosić to sponsorom i sponsorzy muszą jakby wskazać, że te środki faktycznie mogą tam trafić. Musi być zgoda ogólna tych podmiotów, które te środki zabezpieczyły do budżetu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie widzę więcej pytań. W związku z tym przechodzimy do kolejnego sprawozdania. Witamy pana dyrektora Bogusława Rajtara z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tak, proszę bardzo.
Z tą prośbą. A w tym roku fundacja jakby tą prośbę spełniła. Dyrektor Rajtar dzisiaj dosłał prezentację i mamy ją załączoną. Co roku prosimy o to, żeby te prezentacje załączyć wcześniej, przecież one są przygotowane wcześniej, załączyć do materiałów po to, żebyśmy się z nimi zapoznali. Wtedy zarówno i prezentacja, już wystąpienie może być krótsze, bo znamy jakby główne założenia, szczególnie finansowe, bo to nas przede wszystkim interesuje i możemy sobie przygotować pytania. Dlatego też, panie przewodniczący, czwarty rok z rzędu prośba, żeby w materiałach sesyjnych te informacje, które są przygotowane przez prezesów, żeby one były załączone do materiałów. Ułatwi
Będę chodził i nie wiem, czy mogę to słowo na sesji Rady Miasta powiedzieć, ale będę upierdliwym, aby swoje działania realizować na pewno przy waszej pomocy i przy waszym zielonym świetle. Wracając do sprawozdania. Na początku wiadomo, czym się zajmuję, to pominę, jakie mamy obiekty, to też pominę, natomiast struktura przychodów i kosztów. Mówimy o roku 2022, projekt w 2021, jaki zaplanowaliśmy tutaj wspólnie z głównym księgowym, był większy niż dochód zrealizowany w 2020 roku. Zaplanowaliśmy 2 700 000. Natomiast Rada Miasta uchwaliła nam ten budżet po stronie dochodów na ponad 3,5 miliona. Myśmy zrealizując, widząc, jakie właśnie mamy przychody w miesiącu wrześniu, zaopiniowaliśmy o zwiększenie o 1 200 000 strony dochodowej, co praktycznie udało nam się zrealizować. Wykonanie strony dochodowej w 2022 roku jest to kwota ponad 4,5 miliona, 4 640 000, jak widzicie Państwo na sprawozdaniu, na slajdzie. Aha, tam, to jest tutaj. <clears throat> Omówię przychody i koszty ogółem i taką strukturę przychodów, kosztów macie Państwo w prezentacji w rozbiciu na każdy obiekt. Gdyby ktoś był właśnie zainteresowany, skąd się biorą koszty milionowe za energię, jakie obiekty generują największe koszty, to te slajdy właśnie zawierają się gdzieś tam od 30 do, dajmy na to, 80-90. Bardzo szczegółowo każdy obiekt jest opisany w rozbiciu na kategorie kosztów, Jak również strona przychodowa, co nam przynosi największy dochód, a myślę, że takie pytania padną, jeżeli chodzi chociażby o dom sportowca, czy też o tor lodowy. Jeżeli chodzi o strukturę przychodów, jak widzicie Państwo na załączonym tutaj obrazku, ponad 2 miliony przyniósł nam basen, 1 700 000 dom sportowca i pozostałe obiekty około 350 tysięcy tor lodowy, 320 tysięcy arena i te najmniej dochodowe obiekty to wiadomo stadion i korty tenisowe. Możecie Państwo prześledzić i jeżeli będą jakieś pytania, to odpowiem. Jeżeli chodzi o koszty, to analogicznie do przychodów największe koszty generuje basen 6 milionów, 3 miliony kosztuje nas Arena Sanok i pozostałe obiekty 1 900 000 dom sportowca, 1 400 000 1 400 000, to są pozostałe koszty, zaraz powiem, co to jest, 1 400 000 tor lodowy i stadion 1 200 000. Jeżeli chodzi o pozostałe koszty, wyodrębniłem w odróżnieniu do poprzednich sprawozdań koszty ogólne zarządu i koszty administracji. A to telefony, samochód służbowy i po prostu koszty jakby biurowe, żeby nie generowały jakby dodatkowych kosztów gdzieś tam na kortach tenisowych na przykład, bo doszło do takiej sytuacji, że korty kosztowały nas 500 000 złotych, bo każdy obiekt, tam moi poprzednicy przedstawiali w rozbiciu, znaczy koszty zarządu w rozbiciu na poszczególne obiekty proporcjonalnie. Myślę, że wydzielenie kosztów ogólnych jest takie bardziej sprawiedliwe i bardziej obrazowe. Jeżeli chodzi o, a jeszcze jedna ważna rzecz, tutaj mamy strukturę przychodów, kosztów na przełomie lat. Jak widzimy, przychód 2, 19, 20, 21, 22. Przychód w 2020 roku 4 640 000, prawie dwukrotnie wyższy niż gdzieś w poprzednich latach. Nadmienię tylko, że kwotę 4 milionów, myślę, osiągniemy w tym roku już właśnie na koniec sierpnia. Mam nadzieję, że tą magiczną liczbę przekroczymy. I też ambitnie na jednej z poprzednich sesji podnieśliśmy plan przychodów do kwoty ponad 7 milionów złotych. Jeżeli uda się zrealizować wszystkie plany, to żywię nadzieję, że uda się właśnie ten dochód osiągnąć. Celowe też tutaj moje działanie. Do tej pory posługiwaliśmy się słowem strata. Ja takiego słowa tutaj nie chcę używać, bo równie dobrze można by używać, że przedszkola przynoszą straty, żłobki przynoszą straty i tak dalej. Dam tutaj różnicę pomiędzy przychodami, pomiędzy kosztami a przychodami i widzimy, ile teoretycznie miasto dopłaca do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Oczywiście tamte koszty zawierają kwotę amortyzacji. Jak wiemy, amortyzacja nie jest wydatkiem, czyli to można sobie pomniejszyć o kwotę około 2,5 miliona złotych i wydatki na MOSiR w tamtym roku zamknęły się kwotą około 13 milionów złotych. Poprzedni slajd pokazywał przychody na przełomie lat. Tutaj mamy dochody utracone, jak wyglądały na przestrzeni 4 ostatnich lat. Zatrudnienie MOSiR jest aktualnie takie samo jak w poprzednich latach, tutaj w rozbiciu na poszczególne obiekty. I myślę, że z takich ogólnych zarysów to jest właśnie pokazane w tych slajdach od 1 do 20. Pozostałe slajdy przedstawiać będą wydatki i plany inwestycyjne, zadania inwestycyjne i każdy obiekt w rozbiciu, podobnie jak właśnie przedstawiony był ogólna struktura przychodów i kosztów. Jeżeli chodzi o inwestycje zrealizowane w roku 2022, no to taka <laughs> najważniejsza, można powiedzieć, która gdybyśmy jej nie zrealizowali, zmuszeni bylibyśmy zamknąć dom sportowca. Zrealizowaliśmy inwestycję przeciwpożarową na obiekcie. Ten koszt był poniesiony w 100% tutaj właśnie ze środków własnych gminy miasta Sanoka. Około 750 tysięcy, z tego co pamiętam, wyniosła ta inwestycja. Na arenie Sanok w maju w ubiegłym roku wymieniliśmy bandy. Te bandy były również poniesione, znaczy koszty zostały poniesione pierwotnie przez gminę miasta Sanoka. Jednak w październiku, bo złożyliśmy wcześniej wniosek właśnie o dofinansowanie zadania modernizacji areny, ten koszt poniesiony przez miasto, czyli wymianę band starych na nowe, to też był warunek, żeby dopuścić drużynę hokeja do rozgrywek ligowych. Ten koszt właśnie band został zakwalifikowany przez Ministerstwo Sportu w ramach realizacji programu Sportowa Polska. Wracając jeszcze do areny Sanok, udało się zakupić rolbę za około 800 tysięcy netto. Pierwotnie 400 tysięcy udało się pozyskać ze środków Urzędu Marszałkowskiego.
Pozostała część również została wrzucona do projektu Sportowa Polska. Także te zadania w ubiegłym roku zrealizowane ze środków własnych przez Gminę Miasta Sanoka, dzięki temu, że zostały zaakceptowane przez ministra i wrzucone do projektu Sportowej Polski, dzięki temu dzisiaj kończymy, o czym pan burmistrz wspomniał w swoim sprawozdaniu, kończymy ważną inwestycję na arenie, mianowicie wymianę oświetlenia, wentylacji, instalacji odgromowej i coś jeszcze jednego już nie pamiętam. Plany inwestycyjne, jakie zostały złożone, znaczy wnioski, które zostały złożone jeszcze końcem ubiegłego roku, budowa sztucznego boiska na Błoniach, ale tutaj już są kolejne plany, to już jest ten rok, to gdzieś się niechcący wpisało. Budowa farmy fotowoltaicznej, a w dalekosiężnych planach przepompownia ścieków, która się przetacza już przez kilka lat przy basenie i modernizacja kortów tenisowych przy ulicy Mickiewicza. Idąc dalej, mamy każdy obiekt wypisany szczegółowo, czyli jest takie sprawozdanie merytoryczne, jakie imprezy się odbyły, ile mniej więcej ludzi skorzystało z obiektu, w jakim terminie, dajmy na to, obiekty były zamknięte. I mamy tutaj też piękna liczba, około 85 tysięcy osób skorzystało z obiektów. Odbyło się około 70 meczów ligowych, nie licząc sparingów i imprezy jakieś międzynarodowe lub ogólnopolskie, jak Wojewódzkie Igrzyska Młodzieży Szkolnej, turnieje hokejowe w ramach WOŚP-u, jakieś karpackie młodzieżowe ligi, turniej Milan Cup, Mikołajki na lodzie i mnóstwo, mnóstwo innych imprez. Przychód na arenie został wykonany praktycznie w 100%. Ten plan przychodu oczywiście już jest po tym zwiększeniu, o którym wspominałem, 1 200 000. Pierwotny plan wynosił około 300 tysięcy. Także każdy obiekt oscyluje lub przekracza 100% zaplanowanych dochodów. I na każdym obiekcie tutaj przedstawiam Państwu, skąd bierzemy, skąd czerpiemy przychody, ślizgawki, udostępnianie lodowiska, wynajem, wypożyczalnia, reklamy, parking i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest takie sprawozdanie merytoryczne, jakie imprezy się odbyły, ile mniej więcej ludzi skorzystało z obiektu, w jakim terminie, dajmy na to, obiekty były zamknięte. I mamy tutaj też piękna liczba, około 85 tysięcy osób skorzystało z obiektów. Odbyło się około 70 meczów ligowych, nie licząc sparingów i imprezy jakieś międzynarodowe lub ogólnopolskie, jak Wojewódzkie Igrzyska Młodzieży Szkolnej, turnieje hokejowe w ramach WOŚP-u, jakieś karpackie młodzieżowe ligi, turniej Milan Cup, Mikołajki na lodzie i mnóstwo, mnóstwo innych imprez.
Przychód na arenie został wykonany praktycznie w 100%. Ten plan przychodu oczywiście już jest po tym zwiększeniu, o którym wspominałem, 1 200 000. Pierwotny plan wynosił około 300 tysięcy. Także każdy obiekt oscyluje lub przekracza 100% zaplanowanych dochodów. I na każdym obiekcie tutaj przedstawiam Państwu, skąd bierzemy, skąd czerpiemy przychody, ślizgawki, udostępnianie lodowiska, wynajem, wypożyczalnia, reklamy, parking i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, myślę, że nie ma sensu tego omawiać. Jeżeli Państwo będziecie mieć pytania, to możemy o tym właśnie porozmawiać i każdy obiekt też mamy fajnie na wykresie przedstawiony, jak wyglądał przychód w poszczególnych latach. Jak widzimy 350, tu chyba była pandemia, ale też obiekt działał praktycznie przez 3/4 roku. Oczywiście podniesione stawki za bilety, za godzina najmu lodu, to wszystko robi na pewno tą kwotę, ale też zwiększone działania i myślę, że ta kwota właśnie nie bierze się tylko z cen, ale też jakby z uatrakcyjnienia i ze zwiększonej ilości organizowanych zadań. Dochód utracony również każdy obiekt przedstawia, żebyście Państwo mieli świadomość, że pomoc, jakie miasto daje klubom, no to jest, mówię, no na pewno kluby nie mogłyby funkcjonować, gdyby nie to. Gdyby niedźwiadki czy seniorzy lub klasy sportowe, gdyby musiały płacić według stawek rynkowych, to pewnie żaden z klubów pewnie na dzień dzisiejszy by nie funkcjonował. Tak samo mówimy o lekkoatletach czy ciężarowcach, bo to są stawki dość duże. I tutaj dodam tylko, że to są stawki cennikowe, czyli nie jakieś tam ulgowe. Stawka według cennika, godzina użytkowania, korzystania z obiektu razy stawka, daje nam kwotę tutaj na arenie niespełna 500 tysięcy złotych. Jak to wygląda na przestrzeni lat, to też Państwo widzicie 1 000 000 złotych w 2019, czyli mimo że stawki są większe, mimo że liczymy zgodnie ze stawkami, to dochód utracony jest praktycznie przez pół mniejszy niż jeszcze 3 lata temu. To też myślę bierze się, że no, części podmiotów pobieramy środki i staramy się jakoś racjonalnie do tego podchodzić, żeby słupki i kasa wyglądała jak najkorzystniej. Koszty utrzymania, również każdy obiekt, zużycie energii, wynagrodzenia, amortyzacja i pozostałe koszty. Jeżeli sobie Państwo życzą, to też gdzieś tutaj jestem przygotowany, co składa się na te pozostałe koszty, ale tu głównie paliwo, remonty, naprawy. Każdy obiekt jest w ten sam sposób przedstawiony i różnica, czyli na przełomie lat nie strata, a różnica na dzień dzisiejszy 2 717 000 w roku 2022 jest dopłata do areny. Te koszty to są koszty amortyzacji, czyli te koszty możemy odjąć, bo i mamy wtedy Kwotowo 2 miliony 300 tysięcy około jest fizycznie właśnie dołożone z budżetu miasta do tego właśnie obiektu. Na przełomie lat też fajne porównanie, przychody od 250 przez 180 w pandemii do 352, koszty są podobne, dochód utracony, wykres pokazuje czasami najlepiej, jak w 2021, czyli 3 miliony 800 minus amortyzacja jest to około właśnie 2 miliony 800 tysięcy złotych. Na przestrzeni lat przychód basenu od 1 500 000 po 2 miliony 200 tysięcy. I to Państwo sobie możecie przeanalizować. Podobna sytuacja jest z torem lodowym Błonie, start Polish Bike Tour, tutaj duża impreza międzynarodowa Ice Racing, Mistrzostwa Europy, w 100% finansowane ze środków zewnętrznych i na słupkach przychodowych. Tutaj mamy przychód 320 tysięcy złotych. Na słupkach przychodowych widać najlepiej, jak na torze mamy w tym roku, znaczy w ubiegłym roku, jaki przychód 320 tysięcy. Ja tylko dodam, że tylko w tym roku z Ice Racingu mamy taką kwotę. 300, około chyba 300 tysięcy netto za sam tor lodowy, nie wliczając domu sportowca. Także ten słupek za tor lodowy w przyszłym roku będzie gdzieś na poziomie, myślę, pół miliona złotych. To jest odpowiedź, myślę, na pytanie, czy warto. Myślę, że warto, bo impreza też jest najwyższej rangi.